Cześć, tu MacMich Kolekcjonerzy. Dzisiaj otworzymy multipaka. Niestety dzisiaj otworzymy tylko 5 saszetek.
Albo stety. To jest mamy takie coś. Otwieramy to też na polu. Otworzymy sobie 5 saszetek. Drogba, Neymar, Falcao, Drogba i Neymar. A teraz 2, 3, 4, 5 saszetek zostawimy na później. Na razie otworzymy te 5. Wiecie. Zaczniemy sobie od Falcao.
Obstawiam utility player.
Godin.
Wolniej.
No i utility Guardado, już mój trzeci. Teraz z Neymarem. Jakiś ekspert. Ekspert Kujt. Fajnie, nie mam go. Z Drogbą. I star player Shaqiri. I przedostatnia już. I mamy Game Changera Didiera Drogbę. Bardzo fajnie.
Połóż go tu, ja go zbliżę.
O. I One to Watch Jalewicz.
Tutaj kut.
Jeszcze tutaj damy ty. O. I ostatnia saszetka z Drogbą. Szkoda, że Drogba się nie trafił w Drogbie.
Będzie coś?
Nie, nie, nie będzie. Shirokow, ten i Medal Chile trochę tutaj zniszczony.
Będą nas oglądać.
Co?
Daj koda.
Tutaj jest ten Drogba i damy koda do defensywy Roka. Jak coś tam widać.
Widać.
Cześć!
Nara, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie.